Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku obowiązują nowe przepisy dotyczące egzaminów na prawo jazdy. Zmiany te mają na celu poprawę bezpieczeństwa na drogach i wymuszenie większej odpowiedzialności u przyszłych kierowców. Najistotniejsze modyfikacje dotyczą sposobu oceniania zachowania kursantów podczas egzaminu praktycznego.
Te zmiany nie, nie, nie mają na celu utrudnienia w zdaniu egzaminu, one mają na celu ujednolicenie oceny zdającego przez egzaminatora, to jest raz. Taka, takie zmiany, które, takie błędy podczas egzaminu, jakie osoba będzie popełniała, które będą zagrożeniem w bezpieczeństwie ruchu drogowym, które będą realnym zagrożeniem albo takim, które będą niosły to zagrożenie, no zawsze będą uznawane jako, jako negatywne i w tym przypadku osoba egzaminowana będzie uzyskiwała wynik negatywny.
Najważniejsza z nich dotyczy podwójnej linii ciągłej, granicy, której przekroczenie w realnym ruchu drogowym oznacza naruszenie zasad bezpieczeństwa. Według egzaminatora są jednak wyjątki.
Podwójna ciągła to jest błąd taki, który skutkuje wynikiem negatywnym. W przypadku, kiedy osoba tą podwójną ciągłą przekroczy, nie zwracając w ogóle na nią uwagę, nie mając świadomości w ogóle, co robi, wyjeżdżając na przeciwny pas ruchu, doprowadzi do zagrożenia bezpieczeństwa ruchu drogowego lub mogłaby doprowadzić do zagrożenia, to oczywiście ten egzamin będzie, zakończy się z wynikiem negatywnym. Natomiast w przypadku, kiedy nastąpi najechanie na podwójną ciągłą, gdzie okoliczności w ruchu drogowym osobę zmuszą do tego i zrobi to bezpiecznie, na przykład no, jakiś pojazd źle zaparkował e, i jesteśmy zmuszeni do najechania tą podwójną ciągłą, oczywiście nie będzie to w żaden sposób e, podstawą do tego, żeby wystawić osobie wynik negatywny.
Mimo że instruktorzy nie zauważają większych zmian w praktyce,
Tak jak uczyliśmy, że żeby nie najeżdżać na linię podwójną ciągłą, tak dalej uczymy. Co prawda kursanci są pełni obaw z powodu tych zmian, natomiast w naszej pracy zmiana jest niewielka. Zwracamy po prostu jeszcze większą uwagę na to, żeby kursanci nie najeżdżali, unikali tej linii podwójnej ciągłej.
jednak kursanci obawiają się nowych przepisów.
Jest to element stresujący, ponieważ ta sprawa została nagłośniona w mediach, w związku z tym wywołuje różne emocje, zazwyczaj skrajne u kursantów.
Choć kursanci odczuwają większy stres, a przepisy zaostrzają zasady oceniania podczas egzaminu na prawo jazdy, na razie trudno jednoznacznie ocenić, czy realnie wpłyną one na zdawalność.